Hej, dzisiaj przychodzę do Was w końcu z filmem, który chciałam już dawno nagrać, tylko wahałam się z jaką marką jako pierwszą i padło na markę Bell. Marka Bell jest chyba najbardziej dostępną marką na rynku aktualnie. Jest z niskiej półki cenowej, także dostępna dla wszystkich, ale ma kilka takich perełek, których ja używam na co dzień, także sprawdzają mi się świetnie. I zebrały mi się kosmetyki akurat tak, że mogę wykonać cały makijaż jedną marką. Poza brwiami, bo do brwi nie znalazłam sobie nic szczególnego. Tam były cienie, co prawda, ale ja za cieniami nie przepadam. A poza tym mam świeżo zrobioną hennę, uzupełnione brwi, także to i tak nie ma sensu. Jak widzicie, moje brwi teraz wyglądają naprawdę nieźle. No to co, przechodzimy może po kolei do podkładu, bo bazy żadnej nie mam. Teraz przed makijażem nałożyłam sobie tylko krem na dzień z Biodermik. To jest krem z kwasem hialuronowym. Przechodzimy do makijażu. Podkład, jaki tutaj mam, to jest podkład, który polecała bardzo Maxineczka. Tylko że ja go wzięłam w trochę złym odcieniu. Nie było jedynki, była dwójka, trójka i czwórka. No i sugerowałam się, że ta dwójka beż będzie dla mnie dobra, bo trójka była bardzo miodowa, czwórki nawet nie sprawdzałam. Jak się okazuje, ta dwójka jest delikatnie różowa, wchodzi delikatnie w różowe tony. Ponoć jedynka jest bardziej żółta, ale nie ma takiej tragedii. Mam nadzieję, że to widzicie. Gąbeczka, jaką będę nakładała dzisiaj ten podkład, to jest oczywiście standardowo Blended. Ona jest namoczona, jest olbrzymia, jest mięciutka, uwielbiam te gąbki. Ja piorę ją w pralce, właściwie świeżo wyciągnęłam ją teraz z pralki. I delikatnie może mi ta biała strona zafarbowała, ale ja nie patrzę na to i piorę ją nawet z czarnymi rzeczami, także nie ma co się dziwić. Podkład nałożyłam sobie na dłoń i będę go delikatnie najpierw rozprowadzała po twarzy. Jak widzicie, mam teraz bardzo dużo nieprzyjaciół, no ale są takie dni w życiu kobiety, że niestety musi się z tym zmagać. Jak widzicie, podkład ma raczej średnie krycie w stronę lekkiego, ale jak wiecie, ja na co dzień bardzo lubię takie krycie. Większe mi jest zupełnie niepotrzebne. Większość wyprysków mi przykrył, takie gorsze zaczerwienienia zostały rzeczywiście, ale od tego jest korektor. Na co dzień nie mam z tym problemu. I podoba mi się bardzo wykończenie, bo jest takie świetliste, naturalne. Nie ma odrobinek w sobie.
Ale wykończenie jest rzeczywiście bardzo takie nawilżające. I ten różowy kolor rzeczywiście zniknął. Teraz podkład jest rzeczywiście bardzo ładny, beżowy i naturalny. Następnie przejdziemy do korektora. Korektor jest z tej najnowszej serii z motylkami, takiej wróżkowej. Mówię, że najnowszej. Nie wiem, czy kiedy oglądacie ten film wyszła jeszcze nowsza seria z Bell. Prawdopodobnie tak, bo oni wypuszczają mnóstwo serii. Ale na chwilę obecną, kiedy ja nagrywam, jest koniec maja i to jest najnowsza seria. Korektor mam w odcieniu numer 1. Jest to kryjący korektor pod oczy. Ma taki standardowy aplikator. Używam go po raz pierwszy, także to będzie dla mnie nowość. Ma bardzo ładny taki lekko żółty odcień. Ja dzisiaj wyjątkowo użyję go dużo. Na co dzień nie używam na twarz korektora. No ale jak widzicie, dzisiaj mam co zakrywać. Kiedyś używałam bardzo dużo korektora, ale już od jakiegoś czasu przywykłam do tego, że na twarz nie używam go wcale. Czasami tylko, żeby rozjaśnić na przykład jakiś podkład już po nałożeniu. A tak to na twarz nie nakładam korektora wcale. Tylko pod oczy. Nie wzięłam sobie żadnej małej gąbeczki, także posłużę się znowu tą. O, jaki on jest biały. Powiem Wam, że jestem dość zaskoczona, bo ten korektor naprawdę ma spore krycie. Bardzo mocno też rozjaśnia okolice pod oczami. Mam wrażenie, że nie do końca nadaje się do twarzy, ale pod okiem naprawdę wygląda bardzo ładnie, tak pobudza twarz. Następnie mamy puder. Pudrów ja nie lubię, ale ten puder z kolekcji chyba walentynkowej on był. To jest mój ulubieniec. Ja żałuję, że nie mogę go dostać nigdzie, bo mój się troszkę potłukł i zostały mi resztki tego pudru. Proszę bardzo, tak to wygląda. To jest tak świetny puder, on jest rozświetlający, wygładzający i to jest jedyny puder, którego ja naprawdę mogę używać na co dzień. Z tym, że on mi się cały czas kruszy. Cały czas, przez to, że mi spadł. A pachnie tak pięknie, że ma się ochotę go zjeść.
Jak widzicie, ten korektor nie do końca przykrył moje niedoskonałości na twarzy, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Nie są super jakoś widoczne. Puder bardzo ładnie wszystko połączył. Już nie jestem taka odcięta pod oczami, także to mi się podoba. Także efekt mi się bardzo podoba. Brwi uzupełnię sobie poza filmem, ponieważ, tak jak mówiłam, nie mam nic do brwi z Bell, a makijaż miał być jedną marką. Umówmy się, że moja henna na brwiach wystarczy. No i jestem z powrotem. Brwi mam już skończone. Musiałam sobie delikatnie uzupełnić zewnętrzne kąciki. I teraz przejdziemy do makijażu oka. Do makijażu oka nie używałam nigdy palet z Bell. Mam tutaj ze standardowej kolekcji Bell, czyli takiej, którą dostaniecie przez cały czas, potrójną paletkę w odcieniu numer 5. I są to takie, powiedziałabym, moje kolory. Ja uwielbiam takie kolory na co dzień. Mam też z karnawałowej kolekcji cień metaliczny, sypki. I mam go w odcieniu 01 klasyczny popcorn. On jest przepiękny. Leży u mnie i tak naprawdę się marnuje, <laughs> bo nie miałam kiedy go używać. Zobaczcie, on jest w takiej formie. On jest bardzo mokry, bardzo mięciutki. I zaraz zobaczę, czy go użyjemy, bo do oczu mam też dwa linery i one są z serii tej walentynkowej, z tej samej, z której był puder. Mam też czarny liner i taki brokatowy. On jest przepiękny. Zaraz zobaczę, co nam z tego wyjdzie. Najpierw przejdźmy jednak do palety. Nie wiem, czy ten beż... Nie, będzie ładny ten beż. Myślałam, że będzie delikatnie zbyt ciemny. Nie robię sobie żadnej osypki pod okiem z pudru, bo te cienie są stosunkowo jasne, więc myślę, że nie będzie mi potrzebna. Zaczynam od cienia beżowego. O, jest bardzo ładny. Myślałam, że będzie zbyt ciepły, zbyt ciemny, ale jest bardzo ładny i sobie gruntuję nim powiekę całą. Jak wiecie, ja bardzo lubię mieć zagruntowaną na beżowo powiekę, tylko przez to później mam w każdej palecie denko. Myślę, że cień wygląda bardzo ładnie. Następnie bardziej puchatym pędzelkiem wezmę sobie ten brąz. O, brązik jest bardzo ładny. Ładnie napigmentowany, mam wrażenie. Ale zaraz się przekonamy. I ja nabieram go bardzo dużo, więc jeżeli mi się osypie, to prawdopodobnie będzie moja wina. <laughs> Powiem Wam, że kupiłam tą paletkę tak od niechcenia, bo nie mam zaufania do takich małych paletek, ale ten cień jest naprawdę bardzo ładnie napigmentowany. Bardzo ładnie się rozciera, połączył się świetnie z tym beżem. No, powiem Wam, że widzę potencjał na taką paletkę wyjazdową. Super. Zaznaczę sobie teraz dolną powiekę tym samym brązem. Zaznaczyłam sobie dolną powiekę brązem i powiem Wam, że jak na paletkę, która kosztuje chyba z <laughs> 8 zł, to ona jest świetna. Naprawdę, te kolorki są lepiej wyglądają po starciu pędzlem niż na początku. I są naprawdę dobrze napigmentowane i bardzo ładnie się rozcierają. Ja, tak jak mówię, zawsze jestem sceptycznie nastawiona do tego typu palet, bo kojarzą mi się trochę z takimi bublami, ale tą będę zabierała na pewno na wyjazdy, bo jest tak poręczna i nawet jeżeli mi się potłuką te cienie, to nie będę miała wyrzutów sumienia. Teraz sięgnę po taki bardziej płaski, języczkowy pędzelek i tym środkowym, pięknym cieniem metalicznym. Wow, jaki on jest ładny. Zaznaczę sobie środek powieki. Poprawiłam sobie ten cień trochę palcem, bo tak się lepiej nakłada. I on jest taki raczej, nie jest taki intensywny jak w opakowaniu, ale jest bardzo ładny, taki neutralny. Ten już nie zrobił na mnie takiego super świetnego wrażenia, ale nadal jest bardzo ładny. Bardzo ładnie podkreśla kolor oczu. No i też pasuje do tego brązu z opakowania. Tym samym cieniem podkreślę sobie dalszą część dolnej powieki. I teraz przejdziemy do kącika wewnętrznego i w kąciku wewnętrznym użyję tego sypkiego cienia foliowego i ja go będę nakładała palcem. Ten cień jest przepiękny, jednak ja mam delikatne problemy z nakładaniem go. O ile na palcach ładnie się rozciera, to na oku ma problem z transferowaniem się i takim ładnym, płynnym rozcieraniem. No i skoro mamy już tyle błysku, to ten liner sobie odpuszczę, tylko Wam pokażę, jak on pięknie wygląda. To jest cudo. Jedno pociągnięcie, zobaczcie, ile on ma drobinek. Ale użyję sobie dzisiaj tego linera klasycznego, czarnego. Jeszcze nie wiem, czy zrobię pełną kreskę, czy tylko zagęszczę sobie linię rzęs. On ma taką sztywną gąbeczkę, nie ma pędzelka.
Jedno jest pewne, to na pewno nie będzie mój ulubiony liner. Ja jestem przyzwyczajona do pisaków. Najbardziej lubię ten z Eveline pisak z pędzelkiem na końcu. Ten ma dla mnie za gruby aplikator na końcu, bo on nie jest mocno zaostrzony. No mam nadzieję, że ta kreska w miarę jakoś wygląda, ale nie jest to najlepsza kreska w moim życiu. Jak widzicie, z drugą kreską miałam jeszcze większy problem. Nie wyszły zbyt równe. Ale tak jak mówię, to na pewno nie będzie mój ulubiony liner, ale dla osób, które lubią właśnie linery w kałamarzu, czyli takie, to bardzo polecam, bo jest super czarny i jest matowy. Mogłam sobie darować chyba te kreski dzisiaj, no, ale chciałam użyć jak najwięcej produktów firmy Bell. I przechodzimy do tuszu. W szafie znalazłam chyba 4 tusze, ale ten był jeden jedyny i stwierdziłam, że ten będzie dla mnie najlepszy, skoro się tak super wyprzedał. I jest to, nie wiem, czy to jest seria limitowana, czy nie, ale jest to taki żółty tusz. Nigdy wcześniej nie miałam styczności z tuszami firmy Bell, ale ma taką fajną szczoteczkę, zobaczcie. Szczoteczka mi się mega podoba. No i zobaczymy. I to są dwie warstwy tuszu. Nie użyłam swojej standardowej odżywki tym razem pod tusz, bo chciałam zobaczyć, jak on sam działa. I powiem Wam tak, szczoteczkę ma genialną, bardzo pięknie rozdziela rzęsy, ale mam wrażenie, że sam tusz jest bardzo gęsty w opakowaniu. Nie wiem, czy on był wcześniej gdzieś otwierany, czy co, ale jest naprawdę taki bardzo gęsty. Ale też nie przenosi się to na rzęsy, nie skleja ich. Efekt przy dwóch warstwach jest naprawdę bardzo ładny. Przy pierwszej byłam trochę na nie, bo praktycznie nic nie zostało na rzęsach, nie podkreślił ich wcale, ale przy dwóch warstwach już jest fajnie. Myślę, że przy tej mojej odżywce z Eveline, którą ja zawsze podkręcam rzęsy na początek, byłoby zdecydowanie lepiej. Ale będę go używała na pewno. No i co? Oczy mamy skończone. Zostało nam konturowanie i rozświetlenie, czyli coś, co uwielbiam. Najpierw kontur. Do konturowania mam dwa bronzery. Ten jest z serii wakacyjnej z zeszłego roku, Chill Out. Puder modelujący. Też go oczywiście delikatnie rozbiłam. Tutaj go troszkę wydrapywałam do innego filmu. No i mam z serii świątecznej bronzer do konturowania twarzy. I one tak naprawdę w odcieniach różnią się niewiele. Mam wrażenie, że ten wakacyjny jest delikatnie ciemniejszy. Oba mają 10 gramów, bardzo podobne opakowania.
I ja myślę, że się wykonturuję tym wakacyjnym, a delikatnie twarz ocieplę tym świątecznym. Do konturowania używam takiego pędzelka troszkę ściętego. Te bronzery są o tyle fajne, że nimi naprawdę nie można zrobić sobie krzywdy. I ja zawsze bronzera nakładam troszkę więcej, żeby go teraz rozetrzeć takim pędzlem od pudru. Dzięki temu mogę uzyskać taki bardziej naturalny efekt, przejście, niżeli taki odcięty kontur. Teraz delikatnie sobie ocieplę twarz tym drugim. I gotowe. Teraz rozświetlacz. Mój jeden z ulubionych rozświetlaczy jest również z tej serii walentynkowej, ale jak widzicie, on wypadł mi z formy. On jest podzielony na różne kawałki i on wypada cały czas z formy. Jest bardzo mięciutki, bardzo łatwo można go włożyć. Zaraz Wam pokażę. O, i ja już go upchnęłam w formę. On jest przepiękny, ma trzy różne odcienie. Jest naprawdę, naprawdę piękny. Taki szampański, delikatnie wpadający w róż. Ale mam też nowość z tej serii właśnie motylkowej. Nie wiem, co to jest za seria tak naprawdę. Taki potrójny również, ale on jest taki bardziej holo. I chyba tego dzisiaj użyję. On, mam wrażenie, że jest mniej różowy, albo mniej różu nabrałam. I do tego użyję pędzelka takiego języczkowego. Pomieszam wszystkie trzy odcienie z tego opakowania. Pierwszy raz go będę używała, także <laughs> to jest też dla mnie nowość. Ja jestem przyzwyczajona do jeszcze większego blasku. Mam wrażenie, że ten rozświetlacz jest dość taki neutralny, delikatny, ale jest w sam raz na co dzień. Przez te jego kolory myślałam, że on będzie zbyt kolorowy na twarzy, ale nie, on przepięknie się łączy. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. No i przede wszystkim daje taką piękną taflę, nie daje mocnej pudrowości, bo na początku tak mi się wydawało, że w opakowaniu jest dość pudrowy, ale nie, na twarzy wygląda bardzo ładnie. No i przechodzimy do ust.
Mam tutaj moje ulubione pomadki do ust, też z serii walentynkowej. One mają też konturówki. Mam też z serii winylowej pomadki. One są super trwałe. No i mam też toper z serii świątecznej. On jest przepiękny. Ja go uwielbiam. Tutaj macie między linerem czarnym a brokatowym ten toper. Ale dzisiaj chyba do tego makijażu nie będziemy używać ani czerwieni, ani matu, czyli winylowa pomadka w odcieniu Cotton Candy. To jest odcień numer 2, jest przepiękna. Te pomadki są po prostu tak piękne. To jest jej odcień. Tą czerwień nosiłam ostatnio przez całe święta Bożego Narodzenia. Ona jest świetna, bo jest w przepięknym takim wręcz bordowym odcieniu. Odbija się co prawda na kubkach, widelcach, po prostu wszędzie ją będziecie mieli, ale nie zjada się z ust. Ona nadal zostaje, trzyma się pięknie ust, pomimo tego, że transferuje na inne przedmioty. I gotowe, makijaż skończony, aplikacja tej pomadki to jest czysta przyjemność. Nie potrzebujecie do niej ani żadnej konturówki, nic. Usta wyglądają na takie pełne, eleganckie, nie jest to taki tandetny błysk, ani suchy mat, który ostatnio troszkę wychodzi z mody. Mi osobiście bardzo podoba się to połączenie. Powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona produktami, które testowałam po raz pierwszy. Do korektora mam jeszcze mieszane uczucia, ale będę go testowała. Ale na przykład paleta cieni to jest jakieś odkrycie. Ja ją na pewno, tak jak mówię, będę używała na różnego typu wyjazdy, bo nie będzie mi szkoda, jeżeli się coś z nią stanie. A są to tak podstawowe kolory, że naprawdę będę mogła ją wykorzystać w pełni. Tusz. Tusz będę też testowała, będę go na pewno na co dzień używała. Spróbuję go użyć z moją odżywką ulubioną. Zobaczymy, jaki rezultat wtedy da. No i co więcej? Resztę chyba miałam przetestowaną. Tak mi się wydaje. No i rozświetlacz jest piękny. Rozświetlacz używałam po raz pierwszy, jest piękny. I to by było chyba na tyle. Żałuję bardzo, że nie mogę już dokupić pudru i że seria ta winylowa i ta seria matowa nie są rozbudowane o kolejne kolory. Mam nadzieję, że w przyszłości się to zmieni, chociaż były to serie limitowane. To jednak mam nadzieję, że na przykład na następny karnawał, bo te są z serii karnawałowej, wyjdą nowe kolory po prostu, a formuła zostanie bez zmian, bo ja ją naprawdę bardzo lubię. No i tyle. Dajcie mi proszę znać, jak Wam się podobał ten film, z jaką marką mam nagrać kolejny. Myślałam o marce Hean, bo kilka produktów posiadam tej marki. Myślałam o marce Wibo. Może Maybelline, Rimmel. Dajcie mi znać koniecznie, a może zupełnie inna marka. Co Was interesuje, bo mi naprawdę ciężko teraz, nic nie przychodzi mi do głowy. Ale ja osobiście bardzo lubię takie filmy oglądać, bo przynajmniej mogę się rozeznać, co dana marka ma fajnego, czym warto się zainteresować. No i dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa!